Dzięki pracy policjantów z Wydziału Dochodzeniowo-Śledczego Gdańskiej Komendy Wojewódzkiej zatrzymano szefa grupy handlującej ludźmi. 35-letni Jacek N. oferował pracę poprzez ogłoszenia w prasie. Były to krótkie informacje typu złota rączka, praca w Anglii i załączony brytyjski numer telefonu. Rozmówca zapewniał stałą pracę i regularne wypłaty. Z chętnymi umawiano się już na dworcach w Anglii. Na miejscu okazywało się, że zamiast godnych warunków i obiecanego zatrudnienia mężczyźni tygodniami koczowali w opuszczonych ruderach bez prądu i wody. Nie otrzymywali również uzgodnionej wypłaty, dawano im jedynie małe zaliczki, które starczały na zakup minimalnej ilości jedzenia. Na budowie pracowali po 12 godzin, cały czas pilnowani przez członków tej grupy. Osoby, które domagały się pieniędzy lub namawiały innych do sprzeciwu, były bite i zastraszane.
Jacka N. zatrzymano w Krakowie. Sąd zadecydował już o aresztowaniu mężczyzny na 3 miesiące, ponieważ czerpał korzyści z niewolniczej pracy. Przedstawiono mu zarzut handlu ludźmi. Za ten czyn może trafić do więzienia na okres od 3 nawet do 15 lat. Sprawa jest rozwojowa, policjanci nie wykluczają zatem dalszych zatrzymań. Przesłuchano już 60 pokrzywdzonych, ale oceniamy, że może być to nawet około 100 osób.